Jerzy, to twoja kolejna wystawa. Jesteś w stanie policzyć, ile miałeś już ich w Gdyni?
Nie wiem, podejrzewam, że tutaj jestem czwarty raz w tej małej galerii. Na pewno trzy, ale podejrzewam, że cztery. Nie do końca. Mogę to sprecyzować. No natomiast teraz trochę wystawa nazywa się Dwie mile od brzegu. Co prawda jesteśmy na brzegu, no ale do morza niedaleko. No jest trochę, przede wszystkim są nowe prace. Tak się rozglądam. W zasadzie to są chyba z ostatnich dwóch lat, albo z poprzedniego roku te wszystkie prace. No i przede wszystkim morze. No, maluję co prawda i też i, i pejzaże, i czasami jakieś miasto, ale, ale no nie wiem, co tak jest, że cokolwiek bym nie, nie malował, to i tak mi wyjdzie, wyjdzie morze.
Malujesz już chyba od piętnastu lat?
No już od dwudziestu.
Od dwudziestu.
Już od dwudziestu.
Czy jesteś w stanie określić, przybliżyć, jak to wyglądało na początku, jak dzisiaj wygląda? Czy posługujesz się tą samą techniką, czy jakby zastosowałeś inne kolory, inny podkład? Jak to wygląda?
Nie, kolory, wiesz, te kolory zawsze dążyłem do, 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 do poszukiwałem zestawienia kolorów. Natomiast zaczynałem od, od y, tłustych pasteli i to na jakichś kartonikach y, pastele po prostu, y, ponieważ rozgrzewałem je, żeby dawały taką fakturę właśnie troszeczkę impastu, bo, bo w ten sposób można było to osiągnąć. To jest jakby zapowiedź tego, tego do, do podejścia do oleju, prawda, bo olej to, no jeszcze po drodze, potem, potem trochę akrylami pracowałem, no i dopiero później że wziąłem się za olej, no bo to jednak jest dość ciężka, trudna, trudna farba. A y, ja potrzebowałem, y, y, ma, ma, miałem taką potrzebę namalowania obrazu w jeden dzień albo w dwa dni. Ja nie, ja nie, nie, ponieważ mi ten obraz się potem zmieni po, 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 po jakimś czasie, więc muszę go szybko namalować. A właśnie te pastele pozwoliły mi komponować ten obraz od początku do końca, no bo pastelami tak jest, że jak go się nie skomponuje od razu, to potem nie ma jak to, jak to tam zamalować. Więc tak samo jest z olejem, no, skoro to nie, nie, nie podsycha, tylko trzeba w, w ciągu jednego dnia te kolory wszystkie poustawiać i, i w jakiś sposób związać, albo nałożyć, albo wyciągnąć spod spodu. To w odpowiednim, przy, Naciskiem szpachelki, a, a ja praktycznie pędzla w ogóle nie używam, chyba że tam do jakichś kresek, tam do jakiegoś masztu, ale w zasadzie to od, od początku maluję szpachelką.
W poezji starasz się być coraz bardziej lakoniczny, upraszczając, nazwę to wiersz, sprowadzając wszystko do a, sensu zamkniętego w dwóch, trzech słowach, nie zawsze w zdaniu. A w malarstwie jak to się zmieniło? Czy w ogóle coś się zmieniło? Bo przyglądając się chociażby tej wystawie widzę, że chyba e, jednak e, kolory są nadal intensywne, ale te kolory są chyba głębsze niż kiedyś. Być może się mylę, że kiedyś twoje obrazy były, jakby to powiedzieć, um, upstrzone kolorami, a teraz y, być może one są, zazębiają się te kolory, one, y, kolor wychodzi jeden z drugiego, jakbyś robił taką swoją paletę.
Tak, no tu, tu, tu masz zdecydowanie rację, jeżeli chodzi o, o kolorystykę. Ja wcześniejsze prace są dość, dość krzyczące. Ja się nie, nie bałem używać koloru i, i dalej, dalej to robię. Natomiast, no nie wiem, to chyba to jest może związane i z wiekiem, że, że jednak to troszeczkę gdzieś tam się zaczyna człowiek tonować, już nie jest taki, taki wszędobylski i, i gdzieś tam bardziej jest samotny w tym swoim życiu. I tak samo jest chyba z kolorami, że, że, że one już nie, nie, nie dają, jak to się mówi, tak, tak po oczach. Natomiast to się rzeczywiście, to malarstwo, ono się samo zmienia. Ja, to się dzieje samo po prostu. Ja y, mm, robię coraz, coraz oszczędniej. Y, Kiedyś to, jak malowałem morze, to tu była żaglówka, tu wszędzie tego, tych napszczyłem, tych, tych, upszczyłem ten obraz żaglówkami. To, to nie było złe, ale, ale potem zacząłem się zastanawiać właśnie nad tym, odkryłem taką rzecz, że co jest źle na tym obrazie, który, który wydaje mi się, że skończyłem. Jak to jest, że mm, jedna żaglówka jest za mało, a dwie to już jest parada po prostu żaglówek. I co tu takiego się stało, że, że, że tak to się dzieje? I, i, i próbuję to po prostu cały czas znaleźć właśnie.
Zbadać.
Znaleźć właśnie, gdzie jest błąd po prostu. Nie?